Cześć, witam na kanale Grupy Modelarskiej Banzai Cars and Bikes. Dzisiaj chcieliśmy zaprezentować zgodnie z zapowiedzią tego, co będziemy pokazywać na kanale, czyli unboxingi, różne tutoriale, relacje z wystaw. Dzisiaj pierwszy z serii takich filmów chcieliśmy zaprezentować unboxing modelu Volkswagen Corrado z firmy Revell. Długo wyczekiwany model, właściwie wznowienie modelu, długo wyczekiwany przez modelarzy samochodowych. Samo pudełko wygląda dosyć ciekawie. Jest to zestaw z farbkami, klejem i pędzelkiem na licencji Volkswagena. W zasadzie taki trochę gift set, gdzie jeżeli ktoś jest amatorem, nie posiada sprzętu, może sobie jakoś to tymi farbkami pomalować w podstawowej wersji i będzie to też na pewno ciekawa zabawa dla takiego modelarza. Przez firmę Revell sam model oceniany jest, jeśli chodzi o poziom trudności, na piątkę, czyli najwyższy w ich skali. Zatem zobaczmy, jak to wygląda, ponieważ w przestrzeni internetowej było dużo opinii różnych, jeśli chodzi o to wznowienie, głównie pod kątem jakości budy i pewnych tam nadlewek i podszybia, nadszybia z przedniej szyby, jeśli chodzi o ten rowek, uszczelki. Zobaczmy zatem, jak to wygląda, żebyśmy mieli pełną wiedzę w tym zakresie. Zapraszam na film. Zatem wróćmy do pytania tego, co prezentuje samo pudełko. Oczywiście mamy instrukcję, kolorowa instrukcja, dosyć chwilę już Revell takie instrukcje wykonuje. Kalkomanie. Tutaj widzimy, że kalki zawierają tapicerkę foteli, zegary, napisy, jakieś pewnie oznaczenia silnika, listwy, wstawki czarne, rejestrację w kilku wersjach, jeśli chcemy, oczywiście znaczki, oznaczenia, czyli standardowo można powiedzieć kalkomanie, które mamy w modelu.
Sama instrukcja wygląda następująco. Możemy ją sobie przejrzeć. Podane oczywiście kolory, które powinny być wykorzystane zdaniem producenta do wykonania tego modelu. Pokazane co zawierają poszczególne ramki elementów. Tutaj dalsza część kolorów. No i zaczyna się instrukcja. Właśnie to są te wstawki, o których mówiłem. Pokazane jest jaki kolor i on ma też odcień na swojej instrukcji. To, tak jak wspominałem, w mojej ocenie jest dosyć dużym ułatwieniem. Nie musimy szukać tych oznaczeń, jeżeli już wiemy, jaka literka co oznacza. Jest to dosyć ciekawe, szczególnie jeżeli ktoś zaczyna swoją przygodę z modelarstwem. Tutaj mamy komorę silnika, podwozie. Tak naprawdę instrukcja jest dosyć, dosyć cienka, bo też sam model nie zawiera jakoś bardzo dużo elementów. Widzimy tutaj. Co ciekawe, też co ciekawe, sam model zawiera silnik, natomiast maskę musimy sobie wyciąć sami. Tutaj jest to pokazane. Czyli możemy zrobić w wersji otwartej, jeśli chodzi o silnik, lub w wersji zamkniętej. Wtedy też jak gdyby możemy zostawić tą maskę, chociaż jeżeli jest silnik, no to uważam, że robienie zamkniętej wersji jest trochę bez sensu, no ale jak to woli, może ktoś nie czuje się na siłach, wtedy może to wykonać w wersji zamkniętej, tak? No i ostatnie strony instrukcji, w końcu pokazany cały model, jak powinien wyglądać z poszczególnymi kalkami. Także jak mówiłem, instrukcja dosyć czytelna, kolorowa, z kalkami, dosyć fajnie to wygląda. Następnie mamy zestaw farb, klej i pędzelek. Czy jest to potrzebne? Na pewno dla bardziej doświadczonych modelarzy nie, ale jak wiemy, zawsze dodatkowy sprzęt się przyda, dodatkowy klej, czasami nam zabraknie kleju. Musimy kombinować, to jest dosyć dobry klej w mojej ocenie, też możemy go używać. No i kilka podstawowych kolorów farbek, które możemy użyć w tym modelu. Farbki z firmy Revell są dosyć, jak otworzymy sobie samą farbkę, dosyć gęste, więc należy je jeszcze odpowiednio rozcieńczyć. Sam z nich korzystam czasami. Czy jest to potrzebne, czy nie? No na pewno zwiększa cenę samego zestawu. W pewnie podstawowej wersji bez gift setu, czyli bez tej paczuszki, byłby on zdecydowanie, zdecydowanie tańszy. Zobaczmy teraz, jak wygląda buda. Właśnie to jest to, o czym mówiłem.
gdzie najwięcej uwag jest do tej części, jeśli chodzi tutaj o ten rowek nad szybą. Jest tutaj taka nadlewka, tak naprawdę no, trzeba to obrobić, trzeba tutaj trochę pracy włożyć, żeby to wyglądało sensownie. Maska, tak jak mówiłem, też jest w całości. Oczywiście tutaj jest rowek, że jest ten plastik cieńszy, więc jest ułatwienie do wycięcia jej. Tak to wygląda. Natomiast sama jakość plastiku jest to dosyć gruby plastik, który Revell też już w wielu modelach używał na pewno. Więc przy odpowiedniej obróbce, jeżeli ktoś ma doświadczenie i to nie jest jego pierwszy model, na pewno poradzi sobie z doprowadzeniem do odpowiedniego stanu tutaj tej części tego elementu. Resztę standardowo, czyli trzeba pogłębić linię podziału. Trzeba pogłębić linię podziału, wyszlifować sam plastik przed podkładem, umyć. Można sobie wyciąć, jeżeli by ktoś chciał szyberdach, trochę go zrobić uchylonego, żeby była taka ciekawsza wersja. Więc wygląda to, jeśli chodzi o budę, w ten sposób, tak? Klamki są elementem całej budy, co według mnie trochę utrudnia zadanie, bo potem trzeba się troszkę pomęczyć z pomalowaniem ich. Jeżeli to był osobny element, byłoby na pewno łatwiej, ale tak jak mówiłem, sam model nie zawiera dużo elementów, więc pewnie wynika to z tego. Zobaczmy zatem, co prezentują poszczególne ramki. Tutaj w tym foliopaku mamy dwie ramki, oszklenie plus ramka z podwoziem, deską rozdzielczą, wnętrzem. Ciekawy tutaj jest efekt, jeśli chodzi o tą podłogę. Nie wiem, czy on jest zamierzony. Tak ma być, natomiast no jest to pewna tutaj chropowatość taka. Jak widzimy, fotele, deska, fotele, boczki drzwi. Tutaj są takie elementy. No i całe podwozie, które prezentuje się następująco. Więc tutaj też na pewno jakaś obróbka większa czy mniejsza nas nie minie. Następnie mamy ramkę z elementami oszklenia. Tutaj, jak widzimy, szyby są w jednym kawałku.
Czasami jest to ułatwienie, czasami jest to utrudnienie, zależy, czy ktoś chce przerabiać na otwierane drzwi, aczkolwiek tutaj widzę w założeniu szyby przednie będą otwarte, ponieważ widzimy, że są tutaj tylko szyby tylnie i przednia zamiast bocznych szyb przednich. Mamy tutaj też oczywiście światła. O, prezentują się następująco. Światła przednie, tylnie. Taka ramka. To jest dosyć uboga, jeśli chodzi o to oszklenie, ale wystarczająca. Zobaczmy, jak prezentują się kolejne elementy. Mamy tutaj jeszcze jeden foliopak widoczny. Kolejne dwie ramki, więc samych ramek jest 4, tak jak wspominałem, nie ma tutaj dużo elementów. Tutaj mamy felgi, które składają się z dwóch części, czyli można zrobić obracane koła, zderzak tylni, zderzak przedni. O, to wygląda w następujący sposób. I elementy lusterka, no, które też pozostawiają, będą wymagały sporej obróbki. A to są chyba wkłady do lamp, żeby sobie pomalować odbłyśnik w jakiś sposób, żeby te lampy były bardziej widoczne. To jest kolejna ramka. I ostatnia ramka prezentuje się następująco. Mamy tu na niej elementy silnika, kierownicę, elementy zawieszenia. Tutaj chyba jest misa olejowa, amortyzatory ze sprężynami. Wygląda to tak. Więc tak jak widzimy, sam model nie składa się z wielu elementów. No i mamy jeszcze woreczek z oponami, które prezentują się następująco. Tutaj całkiem fajnie to wygląda. Jest napis na oponie, jest bieżnik pokazany, jest niski profil, więc tutaj te opony wyglądają całkiem, całkiem fajnie. Tak zatem prezentuje się model Volkswagena Corrado z firmy Revell. Zawartość, tak jak mówiliśmy, niewiele elementów, 76, dosyć trudny poziom, no najwięcej na pewno pracy będzie wymagała obróbka nad górną szybą, tak jak pokazywałem to na budzie, jak to wygląda. No, oczywiście pytanie, czy warto kupić ten model.
Jest to dosyć, dosyć fajny model pod kątem tego, że sam samochód Volkswagen Corrado jest klasykiem, uważanym za klasyka, więc za bardzo alternatywy w tym momencie nie mamy, biorąc pod uwagę, że wcześniejsze wydanie jest dostępne dopiero z drugiej ręki, więc na pewno wiele, wielu modelarzy zdecyduje się na zakup tego modelu. Sam zresztą to zrobiłem jako fan marki Volkswagena, zatem na pewno będzie on u mnie w gablocie. W jakiej wersji to jeszcze zobaczymy. Dzięki za obejrzenie, zachęcamy do subskrypcji kanału, gdyż będzie to nas motywowało do rozwoju. Mam nadzieję, że film się podobał. Dajcie łapkę w górę i dzięki jeszcze raz za obejrzenie.